Siemanko wariaty, witam Was na moim kanale. Dzisiaj zrobimy pyszne keto śniadanko, szybkie. Będzie to omlet drwala. A czemu drwala? No bo drwala to wiadomo, że musi być tłuste. A jak tłuste, to keto. Więc wszystko pasuje. Przyrządzimy dość pokaźną porcyjkę tłuszczu. Co będzie nam potrzebne? 7 jajek, ja tu już mam sobie rozbite jajeczka. Do tego serek, najlepiej cheddar, ja mam cheddar. 70 gram mam w takich kosteczkach pokrojone, może być mniejsze, większe kawałki, chociaż mi się wydaje, że takie większe to jak ktoś trafi na taki kawałek, to no, szczęście, po prostu szczęście go spotka. Boczek 50 gram, kiełbaska, oczywiście bio kiełbasa własnej roboty i tak dalej, nie? Zdrowa na maksa, zero przetworzonych rzeczy na keto. 100 gram takiej kiełbaski, tu mam jakieś 5-6 gram prażonej cebuli. Nie za dużo uważajcie, bo naprawdę ta cebula ma dosyć dużą zawartość węglowodanów. Więc tak troszeczkę jak dodamy, to nam te ketony ciała ketonowe nie pouciekają z organizmu. Co jeszcze? Pieczarki. No tu mam 100 gram pieczarek, pieprz, sól, szczypiorek, papryka i sałata będzie jako dodatek. Więc zaczynamy od boczku. Patelnię mam już rozgrzaną. Boczek kroimy sobie na mniejsze kawałeczki. Tu spokojnie tego tłuszczyku nam wystarczy do smażenia. Żadnego dodatkowego tłuszczu już nie potrzebujemy. Boczek oczywiście też bio, żeby nie było. Nie no, jest boczek tam po prostu ze świnki, wędzony boczek. Wszystko w miarę dostępności. To leci na patelkę. Już tam zaczyna skwierczeć. Kroimy sobie kiełbaskę. Kiełbaskę pokroję w plasterki. Też widać, że dosyć tłusta jest ta kiełbaska, więc no, tłuszczu będziemy mieli wystarczającą ilość. Taki omlecik, wydaje mi się, że na taki zimowy poranek jak najbardziej mi to odpowiada. Mam nadzieję, że innym też zasmakuje. Nie jest to nic trudnego przyrządzić ten omlet. Zresztą jak większość rzeczy, które pokazuję Wam na moim kanale. Bo chodzi właśnie o to, żeby zachęcić ludzi, pokazać, że keto nie musi być wcale jakieś bardzo mocno restrykcyjne. Trzeba trochę się pilnować, trzeba wiedzieć, co się robi, ale nie jest to tak, jak mi się wydawało jeszcze niedaleki czas temu.
Nie trzeba tak wcale uważać ze wszystkim. Jak już się wkręcimy, to będzie bardzo, bardzo fajnie. Teraz mamy jajka. Możemy sobie do jajek od razu tutaj serek dorzucić, nie ma problemu. Przyprawimy to sobie. Pieprz, sól. Wiadomo, do smaku trzeba wyczuć swoje proporcje. Ładnie rumieni. I tak, kroję pieczarki. Pokroimy na talarki. Dorzucam tutaj pieczarki, żeby nam się żeby trochę puściły wodę, żeby ten omlet nie był taki mokry. Szybciej nam się zrobi. Będzie twardszy na pewno. Tylko wystarczy te pieczarki podsmażyć. Myślę, że 15 minut powinno starczyć na przygotowanie takiego omleta. Może 20. Zależy też w zależności, czy robicie. To jest porcja na dwie osoby. Już nam to ładnie wygląda. Już się głodny robię. Jakbyście chcieli na jedną osobę, to wszystko to, co wam te produkty pokazałem, to przez pół. Albo można sobie zrobić, nawet jeżeli robicie tylko dla siebie. Zróbcie sobie taki większy omlet. Podzielcie go na pół i włóżcie połowę do lodówki. Na jutro macie gotowe śniadanie. Nie musicie się martwić. Możecie wykorzystać ten czas w inny sposób. Załóżmy iść na siłownię, bądź zrobić coś w domu, zająć się sobą, poczytać o keto, albo obejrzeć kolejny odcinek z mojej serii. Jeżeli ta seria będzie miała, można powiedzieć, wzięcie w internecie, no to robimy drugi tydzień na keto. Kolejne przepisy możecie też podpowiadać w komentarzach, co byście zjedli. Zawsze będzie to jakąś moją inspiracją. Jaką potrawę, którą byście sobie nie wyobrażali na keto, można by zrobić w wersji keto. Więc pomyślcie. Pieczareczki tu można jeszcze troszkę solą potraktować. No, będzie syty, bardzo syty. Bardzo ładnie to wygląda, zobaczcie. Zaraz tu jajeczka na to wejdą. Tak, możemy sobie pokroić szczypiorku. Jeszcze troszeczkę. Świeży szczypiorek dajemy tutaj. Ok, nie będziemy potrzebować. Tu już nam się to ładnie, bardzo ładnie podsmaża. No i co? No ten boczek musi być trochę, mieć trochę tłuszczu, żeby nam się ten omlet nie przypalił na patelni. A jak nie dajecie boczku, no to trzeba trochę masełka dać, bądź czegoś innego. Ja sobie to wymieszam. Jest ok.
No co? Możemy wlewać. Wleję i po chwili zmniejszę sobie ogień, żeby to nam się nie przywarło. Ok. Bardzo ładnie to wygląda. Rozłóżcie sobie to po całej patelce. W miarę równo wyszło. Ok. I teraz ja daję na górę tą fried onion, czyli prażoną cebulkę. Ok. Zamykamy to przykrywką. W międzyczasie pokroję sobie paprykę. Wiadomo, też zawsze chyba wspominam, że jak za mało damy soli czy pieprzu, to nic się nie stanie. Zawsze można sobie dosolić, doprawić, jak już będzie gotowe. I tak proponuję Wam też zrobić. Więc tak, no mamy tu już tłuszcze, trochę warzyw, proteiny, czyli białko. Więc czego brakuje? No warzyw nam brakuje. Więc ja tutaj sobie oczywiście umyłem wcześniej paprykę. Starajmy się, żeby te tłuszcze i białko zajmowały przysłowiowym połowę talerza, drugą połowę warzywa. Wiadomo, no objętościowo to różnie bywa. Jak tak wyobrazimy sobie ten talerz, to żeby tak mniej więcej wyglądało. Tak jak mówiłem, sałatę rzymską. Jaką macie sałatę, jaką chcecie, taką możecie dodawać. Mogę dodać, że jestem teraz w trakcie kręcenia mojej serii filmów. 21 filmów z serii KetoKrystiana. Taka moja wersja tego keto. Co? No, jestem w połowie kręcenia właśnie. Nie wiem, jak to się ukaże ten film na moim kanale, w jakim czasie. Ale no mam jeszcze 10 albo 11 filmów do nakręcenia. Nie jest tak łatwo, jak myślałem, że będzie. Ale już coraz lepiej przed kamerą się czuję. Nieźle. Trochę mój organizm, bo cały czas jestem na diecie keto, już ponad 7 tygodni, ale mój organizm trochę przystopował na tą chwilę i waga stanęła. Od ostatniego tygodnia nie schudłem nic. Waga to nie wszystko. Mam nadzieję, że mięśni mi przyszło, więc takie kilogramy jak najbardziej są mile widziane. Zachęcam wszystkich do przejścia na keto, niedowiarków do spróbowania. Nawet jeżeli nie na keto, to spokojnie możecie te posiłki sobie przyrządzać, nawet jeżeli nie jesteście na diecie, nie ma problemu. Widzę, że już nam się trochę boki ścinają, więc podkręcę. No, bardzo ładnie to wygląda. Zaraz też zobaczycie. Mi już ślinka cieknie.
Tworzę, zobaczę jak to. No bardzo ładnie. Im mniej jajek, im cieńszy omlet będzie, to szybciej go zrobimy, szybciej go przyrządzimy. Ale tu myślę, że tak z 5 minut jeszcze będzie go można jeść, więc może zrobimy małe cięcie. Albo wytniemy to. Będę coś gadał, co będziemy tam wycinać. Napiję się wody. Woda, jak wspominałem, jest bardzo ważna. Keto czy nie keto, trzeba pić wodę po prostu. Do tego jesteśmy stworzeni, żeby jeść i pić wodę. Jeść tłuszcze i pić wodę. Nie no, żartuję. Jadłbym bułkę świeżą albo chlebek. Nie wiem, jeszcze zastanawiam się. Pojadę na święta do Polski. Zjeść tą bułkę czy nie zjeść? Nie wiem. Zjeść tego drwala. Biję się z tymi myślami, czy jechać do tego McDonalda, czy nie. Ciężko, ciężko. Boję się, że w Polsce pójdę w tango i najem się węgli. A może nie, może się uda. Zobaczymy, nie ma co. 3 tygodnie zostały do świąt, więc dam radę. Omlecik już nam tu ładnie skwierczy. W sumie nie musimy go obracać. Szybciej by się zrobił, ale z obracaniem omleta wiąże się ryzyko, że może nam się on popsuć i już nie będzie taki piękny, jak wygląda. Patrzę, jak on tu nam wygląda, co się z nim dzieje. Najważniejsze, żeby te jajka się ścięły, reszta to musi dojść po prostu. Bardzo ładnie to wygląda. O, boczki są spoko, myślałem, że się trochę przypalił, ale jest bardzo ładnie. Jest, rusza się ładnie. No, mógłbym go obrócić, ale nie chcę. Nie chcę sobie tego robić na wizji. No co, zapomniałem. Awokado jeszcze do tego. No oczywiście. Połóweczka awokado nikomu nie zaszkodzi. Trochę tu oszukałem, nie pokazałem na początku, ale jak ktoś ogląda do końca filmy, no to co? To będzie wiedział, że użyłem awokado. Awokado bardzo dobre w każdej postaci. Lubię też guacamole. Zazwyczaj guacamole jadłem z nachosami. Ciężko dostać keto nachosy. Nie wiem, może wymyślę, może opatentuję. A może już ktoś to wymyślił. No ładnie, może być. Piękny omlecik. Czuję, że trochę głodny jestem, trochę poddenerwowany, ale myślę, że to ukoi moje nerwy, jak to dobre jedzonko. No pięknie wygląda. Bardzo ładnie. Nie będę go obracał, tak będzie ok. Tylko jeszcze chwilę trzeba poczekać. Jak jest też cieńszy, to łatwiej go przewrócić. Będzie puszysty, z jednej strony będzie przysmażony. Więc kto jak lubi, czy obracacie, czy nie obracacie. Jak dla mnie taka wersja jest lepsza. Bo wrzucam wszystko na patelkę, zakrywam i nie muszę się przejmować, czy mi się przypali, czy nie. Jak jest dosyć tłuszczu i nie jest za duży ogień, poziom mocy na płycie. Tak to profesjonalnie powiem. Nie trzeba się przejmować. Wrzucasz wszystko na patelkę. Załóżmy, jak wstajesz do pracy, wrzucasz wszystko na patelkę, grzasz przykrywką, idziesz się, nie wiem, malować, ubierać, szykować do pracy, czy cokolwiek robić. Albo oglądasz mój kanał.
Też jest opcja. Już wiesz, co gotujesz na drugi dzień. Tak, to jest to. Pachnie bardzo ładnie. No i co? No, pora Wam pokazać, co to z tego wyszło. Się dopieka. Bardzo ładnie wygląda. No, porcja jest sążna. Musicie też sobie przemyśleć, czy przeliczyć, jakie macie zapotrzebowanie kaloryczne, traktować się z dietetykiem, bądź z jakimś znajomym, który zna się trochę na diecie. No, tak to wygląda. No proszę bardzo. Bardzo ładnie wygląda. Pachnie wszystkim, co jest w środku. I ta prażona cebulka też daje taki ładny zapaszek. Więc co? Smacznego Wam życzę. Ja też już się nie mogę doczekać i możecie zasubskrybować mój kanał, jeżeli tego nie robicie jeszcze. Łapkę w górę, łapkę w dół, komentarz, podpowiedzi w komentarzach, co powinienem zmienić, bądź jakie potrawy byście chcieli zobaczyć przyrządzone przeze mnie w wersji keto. Pozdrawiam i życzę miłego dnia.